Hej, tu Unax. Przygotowałem dla Was pierwszy film o smart opasce fitness, nowej smart opasce fitness, czyli Band cztery Pro. Ten model zastępuje wersję trzy Pro, która moim zdaniem była bardzo udana. Ja jak zawsze zachęcam Was wszystkich do zostawienia subskrypcji i zaznaczenia dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowym filmie, bo mam ostatnio wrażenie, że mało kto z Was subskrybujących dostaje. Ale dobra, wracając. Za jakiś czas wrzucę materiał skupiony tylko na treningach. Dzisiaj postaram Wam się mniej więcej powiedzieć, jak to z mojej perspektywy wygląda. Jeżeli chodzi o zestaw, no to jest on standardowy, mamy instrukcję, mamy ładowarkę. Ładowanie odbywa się w sposób tak jak w czwórce, tak jak w piątce, czyli podpinamy pinami, nie musimy wyciągać jak w Mi Bandzie cztery pastylki. To jest na plus, naprawdę. Ale przy tym nie będziemy się długo zatrzymywać, więc chodźmy dalej. Budowa dużo się nie różni od zwykłej wersji Honora pięć. To, co fajnie się sprawdza, to na pewno ta budowa pastylki. Jest ona wyprofilowana i przyznam, nieźle to wygląda, ale też rzeczywiście jest bardzo wygodne. Z innych takich podobnych rzeczy w stosunku do piątki, to śmiało można powiedzieć, że jest to całe menu oraz oczywiście funkcje. Na stronie Huawei możemy przeczytać, że zmiana touch jest możliwa tylko na systemie Android. I faktycznie ktoś kiedyś w komentarzach pytał o tą rzecz przy chyba Honorze piątce i zainstalował tą aplikację pod iPhone'em i faktycznie nie było tam takiej możliwości. Musiała ta osoba instalować aplikację na Androidzie, by taką zmianę przeprowadzić. Dobra, ale wracając do tych touch, jest ich bardzo dużo, dodatkowo cały czas są nowe dodawane. Dla przypomnienia, w aplikacji po lewej stronie macie wszystkie dostępne do pobrania, a z prawej te pobrane, które jednocześnie są już w opasce. Jak osiągniecie limit, no to takowa informacja wam wyskoczy, będziecie musieli jakąś tutaj wykasować, żeby zrobić miejsce na te kolejne. A możecie ich mieć aż jedenaście i dla porównania w Mi Band cztery można wgrać tylko jedną. Trzy są tam domyślne, których ruszyć się nie da, więc naprawdę to jest ogromny, ogromny plus dla osób, którzy lubią taką personalizację. Dodatkowo samo sterowanie muzyką według strony Huawei jest możliwe tylko na systemie Android. Jak macie iPhone'a, macie opaskę Huawei, dajcie znać, czy tak faktycznie jest. A zdalne wyzwolenie migawki aparatu tylko na telefonach Huawei. Nie będę was zamęczał i nie będę się powtarzał, bo dużo o funkcjach i o samej aplikacji powiedziałem w filmie o Honor Band pięć, odnośnik na górze po prawej stronie. Większość rzeczy się pokrywa. No dobra, czas na konkrety, takie plusy, minusy w ramach mojej subiektywnej opinii. No więc jak dla mnie dużym plusem tej opaski to cena. Za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dostajemy świetny sprzęt z modułem G P S. I tutaj co najlepsze, G P S radzi sobie naprawdę, naprawdę dobrze. Łapcie krótkie porównanie do dużo droższego Amazfita G T S.
Dobra, tak jak zapowiadałem,
Tu będzie krótkie porównanie Amazfita G T S-a z Honorem Bandem cztery Pro z G P S. Odpalimy na takiej trasie krótkiej, sprawdzimy, jak ta dokładność będzie wyglądała, a powiem szczerze, że jak patrzyłem już na, na te wyniki, no to wcale tutaj jakoś G T S lepiej tej trasy nie rysuje. Naprawdę, sami zobaczycie. Aczkolwiek no wiadomo, nie jestem w stanie stwierdzić, który jest, e, lepszy. Oba pokazują bardzo zbliżone dane. Ale pamiętajcie, Band cztery Pro jest dużo, dużo tańszy na pewno w polskiej dystrybucji. No dobra, pokażę Wam może pokrótce, w miarę szybko, jak to łapie bieganie, marsz. Mam nadzieję, że coś widać. Trafiła się piękna pogoda. I uwaga, jeszcze sygnału nie złapało. Jest G P S. Dosłownie kilka sekund. O, przy okazji, jak jesteśmy przy G T S-ie, to powiem, że dzisiaj wskoczyła aktualizacja. Został dodany język polski, więc jeżeli ktoś nie chciał kupować, bo nie było języka polskiego, to teraz już takich obaw nie musi mieć. Można śmiało kupować. Nie patrzcie na ekran, na ekranie jest, y, naklejona folia, nieumiejętnie przeze mnie. Mamy też tutaj. No i idziemy. Później Wam pokażę, jak wyglądają wyniki na jednym i na drugim. Do usłyszenia. Łapcie jeszcze finalne rezultaty tych właśnie krótkich tras zarejestrowanych przez moduł G P S. I teraz już rozumiecie, dlaczego dla mnie ta cena trafiła do plusów. Fakt, ta opaska nie jest opakowana tak pięknie, oczywiście to jest moje subiektywne zdanie, bo dla niektórych piękniejsza może być ta opaska, jak właśnie ten G T S, czyli w takiej formie zegarka, ale opaski, no ale to odbiło się pozytywnie na cenie. Ta szczegółowość analizy naszej trasy pozytywnie mnie zaskoczyła i to była pierwsza rzecz, którą od razu zrobiłem, czyli porównałem z dużo droższym G T S-em. Co jeszcze? Chwalę sobie szczegółowość analizy snu. Dzięki tej autorskiej technologii True Sleep wyłapuję nawet drzemki w ciągu dnia. No co prawda pobiera to więcej baterii, ale warto mieć tę opcję włączoną. Jeśli kogoś ten aspekt interesuje, to naprawdę można dostać bardzo dużo ciekawych i użytecznych danych. Tutaj bez porównania do Mi Banda cztery, którego bardzo lubię i pomimo, że wolę używać Mi Banda od Xiaomi, no to tutaj <laughs> ten aspekt jest dużo, dużo lepszy.
Tak samo analiza tętna. Też tutaj Huawei chwali się takimi zaawansowanymi algorytmami i tutaj wiadomo, że dane nie można traktować pod kątem medycznym. Mam na myśli tutaj, że są one w stu procentach odzwierciedlone w rzeczywistości. No bo pamiętajcie, to jest tylko taki sprzęt, na którym te wyniki są orientacyjne, ale no nie powiem, autorskie systemy Huawei radzą sobie na tym polu bardzo dobrze i te dane, które otrzymamy, wyglądają bardzo wiarygodnie jak dla mnie. Swojego czasu spróbowałem na takim ciśnieniomierzu sprawdzić puls, jak to wygląda na Mi Bandzie trzy, na Mi Bandzie cztery, Bandzie cztery Pro i na G T S-ie. I powiem szczerze, że gdzieś tam dwa trzy oczka czasem była ta różnica i to losowo, losowo. Tutaj żaden nie wypadł jakoś dużo lepiej lub dużo gorzej. Kolejnym takim plusem jak dla mnie jest możliwość sterowania muzyką w trakcie treningu. I to chciałbym mocno zaakcentować, bo dalej się dziwię, że Xiaomi w swoich Mi Bandach tego nie oferuje. Tak samo nie uświadczymy tego w Amazfit G T S. Dobra, przejdźmy troszkę do takich minusów, które jak zawsze są subiektywne. Jak dla mnie jest to czas pracy na jednym ładowaniu. Ja to już wspominałem przy Honorze Bandzie pięć i tutaj musicie się z tym liczyć, że możecie u-, otrzymać gorsze czasy niż na tamtej opasce. No bo wiadomo, tutaj jeżeli będziecie używać G P S-a, no to ten czas mocno, mocno spada. Mi w takim cyklu mieszanym, czyli powiedzmy powiadomienia, od czasu do czasu jakaś trasa z użyciem G P S, czy mierzenie pulsu, ale też takie sporadyczne, nie, nieciągła analiza, no to ten band wytrzymał mi około siedmiu dni, ale dodajmy, że miałem włączoną analizę, tą szczegółową analizę snu, czyli True Sleep, więc to też troszkę skraca czas na jednym ładowaniu takiego urządzenia. Nie ma tutaj S P O dwa, które występuje w Honorze Bandzie pięć. Szczerze mówiąc, tego w ogóle nie użytkowałem, więc nie jest to dla mnie jakiś duży minus, aczkolwiek chciałem wam o tym wspomnieć. No i ta sekcja powiadomień od kilku generacji narzekam na to, bo jest dla mnie naprawdę brzydka, nieintuicyjna. Ja szczerze mówiąc, no nie, nie mogę się do niej przekonać od lat, do tak zaprojektowanej sekcji i raczej nic tego nie zmieni, chyba że Huawei zmieni cały ten system pod tym kątem. No i taką jedną rzecz zauważyłem, że niektóre dostępne do instalacji tarcze mają chiński akcent. Na przykład po ustawieniu niektórych, bo nie każdych, mamy na przykład dzień tygodnia po chińsku, a przypominam, że mój egzemplarz jest z polskiego sklepu. Jeżeli chodzi o podgląd, gdy przełączamy się między tarczami, no to widnieje tam na przykład ten dzień tygodnia po angielsku. Pewnie jakieś małe niedopatrzenia, to są tylko efekty wizualne i nie dotyczą każdej tarczy.
No dobra, jak widzicie, plusy oraz minusy dotyczą też Honora Banda pięć, poniekąd można też podpiąć niektóre z nich. G P S jest tutaj dużym atutem, jeżeli potrzebujecie opaski z takim modułem, to chyba nic tańszego, a zarazem dokładnego w swoich wynikach nie znajdziecie. Takie jest moje zdanie. Ja wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, bo to był taki w formie bardziej pogadanki, omówienia tej opaski, nietypowej recenzji. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie wiedzieć coś więcej. Wtedy może jakiś szczegółowy taki materiał z odpowiedziami na wasze pytania zrobię. A my jak zawsze widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się!